Мігранти, в тому числі біженці, які тікали від війни, сплатили в польський бюджет податки на суму понад 15 мільярдів злотих.
Panie prezydencie Nawrocki, migranci w ubiegłym roku wpłacili do polskiego budżetu podatki na kwotę ponad 15 milionów złotych, a natomiast to stanowiło 2,7% PKB.
Загалом внесок в польську економіку став 2,7% ВВП. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте такий внесок українських мігрантів у розбудову польської економіки?
Proszę powiedzieć, jak ocenia pan taki wniosek migrantów ukraińskich do polskiego PKB?
І який меседж у вас до української громади у Польщі? І питання до президента Зеленського.
Bardzo się cieszę, że migranci, którzy wpłynęli z Ukrainy, Ukraińcy, którzy mieszkają w Polsce, znaleźli w Polsce swój dobry, opiekuńczy, jak widzimy, dom. Nawet jeśli porównamy te statystyki, to musimy mieć też świadomość, że wsparcie Polski dla Ukrainy wyniosło 4,91% polskiego PKB, 25 miliardów euro, ale niezależnie od tego, że widzimy, że te liczby się między sobą różnią, to my oczywiście jako państwo dbamy o wszystkie mniejszości, które są w Polsce. Jedne rozwijają się w sposób bardziej dynamiczny, drugie w sposób mniej dynamiczny, odkładając do polskiego czy dodając do polskiego PKB konkretne sumy pieniędzy, ale te dane, które pani redaktor przywołuje, niezależnie od tego dysonansu, wskazują na to, że Ukraińcy w Polsce czują się dobrze. Myślę, że to jest kolejny dowód na to, jak Polska była otwarta po roku 2022, przyjmując ponad milion Ukraińców. Też jest dowód na to, że w ostatnich 4 latach Polska wykonała swoje zadania socjalne, ale także zadania solidarnościowe, otwierając się na obywateli Ukrainy, którzy mieszkają w Polsce.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie.